Gdy człowiek potrzebujący pomocy trafia do szpitala, ma nadzieję, że otrzyma wsparcie, a wyspecjalizowany personel medyczny zaopiekuje się nim w odpowiedni sposób. Niestety, jak pokazuje wiele spraw kryminalnych, również tych omawianych na kanale kryminalnym, czasami pobyt w placówce medycznej staje się większym zagrożeniem dla życia niż przyczyna, która skłoniła pacjenta do zgłoszenia się na oddział. W dzisiejszym odcinku przedstawię sprawę seryjnego mordercy, który działał w szpitalu Stepping Hill w Manchesterze. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zostawienia łapki pod tym materiałem oraz zasubskrybujcie go, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dla Was to tylko jedno kliknięcie, a dla mnie szansa na rozwój. Z góry dziękuję. Szpital Stepping Hill zatrudnia około 3,5 tysiąca pracowników i jest w stanie przyjąć nawet 5 tysięcy pacjentów. Dysponuje 800 specjalistycznymi łóżkami przeznaczonymi dla najciężej chorych. Wśród zatrudnionego personelu znajdują się specjaliści, lekarze, pielęgniarki, pracownicy kuchni, ochrony, a także osoby z działu technicznego oraz te, które dbają o porządek. W opiece nad pacjentami pomagają również wyszkoleni opiekunowie, których wsparcie jest nieocenione w tak dużym obiekcie. 27 czerwca 2011 roku 68-letnia pacjentka Józefina Well trafiła na oddział z podejrzeniem choroby serca. Nagle została znaleziona nieprzytomna na podłodze sali, w której czekała na dalsze badania. Sytuacja była poważna, ponieważ lekarze stwierdzili, że przyczyna jej zasłabnięcia nie leży po stronie serca. Jeszcze poprzedniego wieczoru kobieta była komunikatywna i nie skarżyła się na złe samopoczucie. Sprawy skomplikowały się, gdy nagle przestała oddychać. Podjęto próbę reanimacji, jednak życia 68-latki nie udało się uratować. Sprawa wymagała wyjaśnienia, dlatego lekarze przeprowadzili autopsję oraz badania toksykologiczne. Okazało się, że w organizmie kobiety stwierdzono stężenie leków na cukrzycę w ilości śmiertelnej dla człowieka. Objawami hipoglikemii mogą być pocenie się, drgawki, niepokój oraz bladość twarzy, jak u osoby, która czuje się słabo. Do takiego stanu może doprowadzić zbyt duża dawka insuliny lub tabletek obniżających poziom cukru we krwi, a także zbyt mała ilość przyjmowanego jedzenia lub nadużywanie alkoholu.
Spadek stężenia glukozy prowadzi do zaburzeń pracy mózgu, a nawet obumierania nerwów i komórek układu nerwowego, co może skutkować nieodwracalnymi zmianami w mózgu, śpiączką, a nawet śmiercią. Według opinii biegłych kobieta zmarła na skutek podania jej nadmiernej, śmiertelnej dawki tego właśnie leku. Jednak oficjalnie nie stwierdzono żadnych uchybień w sposobie leczenia. Policja, która w takich przypadkach jest obligatoryjnie informowana o zdarzeniu, również nie wykryła przestępstwa, w związku z czym sprawa została zamknięta. Wersja przedstawiona przez władze placówki głosiła, że szpital przyjmuje pacjentów z poważnymi problemami zdrowotnymi. Nie wszystkich udaje się uratować i niestety nie każdy pacjent jest właściwie zdiagnozowany, nawet gdy zostanie przyjęty na oddział. Czasami na pomoc jest już za późno. Nie byłoby w tym niczego zagadkowego, gdyby nie jeden pominięty szczegół. Pacjentka nigdy nie chorowała na cukrzycę i nie miała dostępu do insuliny. Jak zatem znalazła się w jej organizmie? Tego nie wyjaśniono. Na początku lipca 2021 roku policja ponownie zjawiła się w szpitalu, jednak tym razem sprawa wydawała się znacznie poważniejsza. Podczas nocnego dyżuru lekarze stwierdzili zgon 41-letniego Granta Maysa oraz 60-letniego Filipa Jonasa. Obaj pacjenci przebywali na oddziale onkologii od kilku godzin i u obu wcześniej zdiagnozowano nowotwór. Byli monitorowani, a ich stan nie wskazywał na zagrożenie życia. Zaskakujące było również to, że dwóch mężczyzn zmarło tej samej nocy na tym samym oddziale. Okazało się również, że w sali był jeszcze jeden pacjent, który zeznał, że poprzedniego wieczoru pewna pielęgniarka podłączyła kroplówkę całej trójce. Zanim jednak wlew dobiegł końca, do sali weszła inna pielęgniarka, która zamieniła leki. Steven Kotula opisał, że minęło zaledwie kilka sekund, gdy poczuł się źle. Musiał wyjść do toalety i odłączył sobie kroplówkę. Być może to uratowało mu życie. Mężczyzna wyjaśnił, że poczuł nagły przypływ ciepła i zaczął się pocić. Jego koszmar zakończył się, gdy do sali weszła kolejna pielęgniarka i zauważyła, że mężczyzna jest w złym stanie. Wezwała lekarza, który stwierdził zgon dwóch pacjentów, natomiast trzeciego udało się uratować.
Śledztwo wykazało, że wszyscy pacjenci doznali przedawkowania insuliny. Mimo że policja przesłuchała świadka, 70-latek nie był w stanie podać żadnych szczegółów. Widział jedną, a później drugą pielęgniarkę, ale nie przyjrzał się żadnej z nich na tyle dokładnie, aby móc je opisać. To jednak nie były ostatnie ofiary tego wieczoru. Rano okazało się, że dwóch innych pacjentów doznało ciężkiej hipoglikemii i zapadło w śpiączkę. Jeden z nich zmarł, a drugi był w stanie krytycznym. Kilka dni później na oddział trafił 40-letni Grant Mell, który zgłosił się do szpitala z powodu bólu w klatce piersiowej i nieregularnej pracy serca. Wieczorem personel szpitala podał mu leki, a rano lekarze walczyli o jego życie z powodu przedawkowania leków na cukrzycę. Mężczyznę udało się uratować, jednak wymagał długotrwałego leczenia na oddziale intensywnej terapii, a jego stan był niepewny. To wydarzenie było niezwykle niepokojące. W ciągu miesiąca 7 pacjentów doświadczyło hipoglikemii, w tym 5 osób w ciągu jednej nocy. Nie mógł być to przypadek, a sprawę należało jak najszybciej wyjaśnić. W kolejnych dniach personel medyczny zaczął częściej kontrolować wszystkie sale. Jedna z pielęgniarek zauważyła, że pacjent, któremu podłączyła wlew soli fizjologicznej, zachowuje się niespokojnie. Gdy podeszła, aby sprawdzić, co się dzieje, dostrzegła, że płyn, który powinien być przezroczysty, ma dziwny odcień, jakby ktoś dodał do niego płyn do mycia naczyń, a dodatkowo się pienił. Kobieta natychmiast odłączyła kroplówkę i zaalarmowała dyrekcję szpitala. Okazało się, że wszystkie dostępne na oddziale worki infuzyjne były zanieczyszczone. Sprawa była na tyle poważna, bo nikt nie potrafił określić, czy do zanieczyszczenia doszło poza szpitalem, na przykład w trakcie pakowania leku, czy już na terenie placówki. Chodziło o ludzkie życie, więc nie było czasu na dodatkowe badania. Podjęto decyzję o wycofaniu z rynku partii, z której pochodziły wlewy, oraz na zakupienie nowych. Ustalono również, że od tego dnia tylko dwie osoby na dyżurze miały mieć dostęp do pomieszczenia z lekami, a każda wydana dawka miała być skrupulatnie notowana. Miało to zabezpieczyć szpital przed kolejnymi atakami sabotażu, które rozważano jako możliwą przyczynę zdarzeń. Gdy laboratorium przedstawiło wyniki analizy, władze szpitala były wstrząśnięte. W workach infuzyjnych znajdowały się śmiertelne dawki insuliny, które trafiły tam już po wyprodukowaniu leku. Jasne stało się, że to działanie celowe, a nie błąd przy produkcji. Ktoś usiłował zabić pacjentów, więc konieczne było ustalenie tożsamości sprawcy.
Wdrożenie procedur wydawania leków nie zdołało powstrzymać mordercy. W ciągu zaledwie 4 tygodni od wykrycia pierwszego przypadku w szpitalu na 3 oddziałach odnotowano 20 przypadków przedawkowania insuliny, co doprowadziło do śmierci kolejnych 3 pacjentów. 71-letni Arnold, 44-letnia Tracy i 83-letni Derek. Dopiero po tych tragicznych zdarzeniach policja podjęła śledztwo. Śledztwo prowadzone przez policję z Manchesteru okazało się niezwykle trudne i wymagało przeprowadzenia licznych analiz, kontroli oraz przesłuchań. W gronie potencjalnych podejrzanych znalazło się blisko 700 osób, a dodatkowo 2000 osób, które z różnych powodów codziennie odwiedzały szpital. Z uwagi na to, że insulinę można było nabyć w nielegalnych źródłach, policja podejrzewała, że sprawcą mógł być każdy, niekoniecznie ktoś z dostępem do szpitalnych zapasów. To rodziło kolejne pytanie, czy sprawcą jest pracownik szpitala? W szpitalu panowała napięta atmosfera. Każdy czuł na sobie presję, a personel wzajemnie się obserwował. W celu zminimalizowania ryzyka kolejnych zatruć pacjentów, pielęgniarki i lekarze zaczęli pracować w dwuosobowych zespołach. Na korytarzach pojawiła się umundurowana policja, która brała udział w obchodach. Szybko jednak okazało się, że takie działania są trudne do utrzymania w dłuższej perspektywie. Podwojone dyżury prowadziły do niedoboru personelu, co sprawiało, że zamiast pilnować pacjentów, szpital borykał się z brakiem pielęgniarek. Rozważano również zamknięcie szpitala dla odwiedzających oraz wprowadzenie rygorystycznych kontroli pracowników. Ostatecznie jednak do tego nie doszło, ponieważ nagle przypadki zatruć ustały. Od dłuższego czasu nie stwierdzono nowych pacjentów, którym podano niewłaściwe leki lub dawki. Władze zdecydowały, że na terenie szpitala pozostanie policja, która będzie prowadzić restrykcyjne kontrole. Rejestrowano wejścia i wyjścia personelu, odwiedzających oraz pracowników wykonujących swoje prace i obowiązki w szpitalu. Presja na ustalenie sprawcy była wciąż ogromna, a na policję napływały kolejne donosy i anonimowe podejrzenia, które wymagały weryfikacji. Grupa śledczych analizowała dane, zestawiała pracowników z dyżurami, podczas których dochodziło do zdarzeń i na tej podstawie ustalono, że podejrzaną może być 27-letnia pielęgniarka Rebecca Layton.
Okazało się, że pełniła dyżur w co najmniej kilku przypadkach zatruć, a chwilę przed pierwszym przypadkiem władze odmówiły jej awansu. Wszystko zaczęło układać się w całość, co skłoniło policję do podjęcia decyzji o zatrzymaniu kobiety w celu wyjaśnienia sprawy. Podczas przeszukania jej mieszkania policjanci znaleźli środki higieny pochodzące z terenu szpitala, jednak nie było tam leków. Medialna sprawa serii zgonów w szpitalu przyciągała uwagę mediów, które szeroko relacjonowały wydarzenia, przedstawiając ewentualną sprawczynię, nazywając ją wprost seryjną morderczynią z Manchesteru. Każda gazeta opublikowała na pierwszej stronie jej zdjęcie, oskarżając ją o śmierć niewinnych pacjentów jeszcze przed procesem. Kilka dni po aresztowaniu okazało się, że kobieta jest niewinna i nie ma żadnych związków ze zgonami pacjentów. Policja nie dysponowała żadnymi dowodami przeciwko tej kobiecie, a jedyne co mieli to kilka środków higieny prawdopodobnie skradzionych ze szpitala, które znajdowały się też pewnie w domu wielu innych pielęgniarek. Choć prokurator wycofał zarzuty i wypuścił kobietę na wolność, szpital podjął decyzję o jej dyscyplinarnym zwolnieniu z pracy w związku z kradzieżami. Jasnym było, że ta decyzja miała na celu uniknięcie wypłaty odszkodowania, gdy kobieta okazałaby się całkowicie niewinna, więc musiano coś na nią znaleźć. Policja zwołała konferencję prasową, podczas której przeprosiła kobietę za niesłuszne aresztowanie, jednak jej reputacja była już zniszczona, a ludzie wytykali ją palcami na ulicy. Społeczeństwo było podzielone na tych, którzy uważali, że kobieta mimo braku dowodów była winna serii morderstw, a jej zatrzymanie spowodowało ustanie zgonów. Z drugiej strony pozostali twierdzili, że była kozłem ofiarnym, a prawdziwy sprawca wciąż pozostaje na wolności, co gorsza, być może wciąż pracuje w szpitalu i czeka na kolejną okazję, by wznowić swoje zbrodnicze działania. Faktem było, że od dłuższego czasu nie odnotowano żadnego przypadku przedawkowania insuliny, a prowadzone przez policję dochodzenie nie przynosiło nowych ustaleń. Sytuacja zmieniła się 3 stycznia 2012 roku, kiedy jedna z pielęgniarek, odpowiedzialna za wlewy pacjentów, zauważyła, że na karcie jednego z nich wprowadzono korektę. Zamiast leku przeciwbólowego zapisano śmiertelną dawkę insuliny. Jeszcze inny pacjent przed operacją miał zalecone 1,5 dawki, a ktoś zmienił ją na 7,5, co w każdym z przypadków wiązało się z wysokim ryzykiem śmierci.
Nie było wątpliwości, że doszło do celowego sfałszowania zaleceń lekarza, a sprawcą był ktoś, kto przebywał na oddziale 3 stycznia na nocnej zmianie. W tym czasie nie było gości odwiedzających ani pracowników zewnętrznych, więc podejrzanym musiał być członek personelu. Niestety liczba pracowników do przesłuchania wciąż była ogromna, a nagrania z kamer nie dostarczyły istotnych informacji. Przełom nastąpił, gdy dyrekcja szpitala sprawdziła nazwiska pracowników mających dostęp do trzech sali, w których doszło do sfałszowania dokumentacji. Na tej podstawie wytypowano 46-letnią pielęgniarkę pochodzącą z Filipin, Victorino Chu. Została aresztowana pod zarzutem morderstw pacjentów, ale to był dopiero początek wielkiego skandalu, który miał ujrzeć światło dzienne w nadchodzących miesiącach. Zanim jednak doszło do kompromitacji całej Wielkiej Brytanii i jej służby zdrowia, policja zdołała udowodnić, że to ona manipulowała kartami pacjentów. Grafolog potwierdził, że zapiski, które naniosła, były z pewnością sporządzone przez nią, a karty obecności wykazywały, że była na dyżurach podczas wszystkich przypadków zgonów pacjentów. W jej domu znaleziono mnóstwo ampułek z insuliną, strzykawki, igły oraz zatrutych kroplówek. Kluczowym dowodem były zeznania 70-latka, który widział sprawczynię na własne oczy. Choć wówczas nie był w stanie podać szczegółów, gdy zobaczył w telewizji zdjęcie aresztowanej, powiadomił służby, że to ona była w sali i podała leki dwóm innym pacjentom. Policja, społeczność oraz władze szpitala pragnęły dowiedzieć się, kim jest Victorino Chu, skąd pochodzi i jakie ma wykształcenie. Trudno to pojąć, ale ta kobieta, która przez wiele lat pracowała w szpitalu i opiekowała się pacjentami, nie była nikomu znana. W jej aktach osobowych widniało jedynie imię, nazwisko oraz kopia dyplomu ukończenia studiów w Manili. Była to szkoła pielęgniarek oraz uniwersytet medyczny. Medycyna na Filipinach nie jest może światową potęgą, ale zawód pielęgniarki czy lekarza cieszy się tam prestiżem, choć jest dość nisko opłacany. Dlatego wielu obywateli po ukończeniu studiów emigruje do Ameryki i Europy w poszukiwaniu pracy i lepszego życia. Prawdziwy problem polega jednak na tym, że wiele pielęgniarek nigdy nie ukończyło żadnej uczelni, a swoje świadectwa i certyfikaty kupiły za dolary. Nie miały żadnej specjalistycznej wiedzy ani przygotowania do zawodu, a także nie miały pojęcia o tym, jak sprawować opiekę nad pacjentami. W związku z trudnościami w komunikacji i wymianie dokumentów między Filipinami a innymi krajami, wiele placówek przyjmowało dokumenty rzekomych absolwentów i zatrudniało pielęgniarki na swoich oddziałach.
Inna procedura dotyczyła lekarzy, którzy musieli wykazać się wiedzą i zdać egzamin, podczas gdy pielęgniarki nie musiały przechodzić żadnych etapów weryfikacji swoich umiejętności. Sprawa była poważna, ponieważ na terenie Wielkiej Brytanii pracowały setki takich pielęgniarek, a ich weryfikacja okazała się niezwykle trudna, a ludzie, władze szpitala podchodziły do tego niechętnie. Wielu pracowników z dnia na dzień musiałoby odejść od łóżek pacjentów, co sprawiało, że władze szpitali niechętnie podchodziły do tego procesu weryfikacji, woląc zostawić pracowników na warunkach takich jak do tej pory. Śledztwo ujawniło, że Victorino przyjechała do Anglii w lipcu 2007 roku jako przedstawicielka handlowa. Dysponowała dokumentami potwierdzającymi ukończenie szkoły biznesu oraz certyfikatami pracy jako przedstawiciel handlowy dla dużych filipińskich firm. Jednak już 2 lata później, w 2009 roku, przedstawiła dyplom ukończenia pięcioletniej szkoły medycznej oraz świadectwo certyfikowanej pielęgniarki z dużym doświadczeniem. Na tej podstawie otrzymała pracę w szpitalu, bez weryfikacji uznała jej kwalifikacje i uprawnienia zawodowe. 28 marca 2014 roku prokurator był gotowy do wniesienia sprawy na wokandę, a sam proces rozpoczął się 20 stycznia 2015 roku. Prokuratura przedstawiła dowody na to, że obywatelka Filipin jest winna śmierci wszystkich pacjentów, natomiast opinię publiczną interesowały motywy jej działania. Wynikło z nich, że kobieta nienawidziła innych ludzi. W jej domu podczas przeszukania znaleziono listy, które zostały włączone do materiału dowodowego, w których wylewała swój gniew i opisywała, jak bardzo pragnie śmierci innych. Przyjęto zatem, że wybierała ofiary przypadkowo i mordowała je z czystej nienawiści do świata. Na tej podstawie wysłano ją na badania psychiatryczne, jednak biegli stwierdzili, że kobieta nie jest chora psychicznie i zdaje sobie sprawę z tego, co robiła oraz jakie to miało konsekwencje. Była zimną, wyrachowaną morderczynią, która nie zatrzymałaby się w swojej zbrodniczej nienawiści do ludzi. 18 marca 2015 roku zapadł wyrok w tej głośnej sprawie. Victorino Chu usłyszała wyrok 35 lat pozbawienia wolności z możliwością jego wydłużenia, jeżeli psychiatrzy stwierdzą, że resocjalizacja nie przyniosła rezultatów.
Ta sprawa miała również wpływ na zmianę przepisów prawa w Wielkiej Brytanii. Obecnie każdy, kto posługuje się dyplomem uczelni spoza kraju, musi przejść specjalistyczny kurs, po którym urzędnicy państwowi uznają jego kwalifikacje zawodowe. Bez tego nie mają szans na zatrudnienie. Nie jestem pewien, czy ta procedura dotyczy również ludzi, którzy ukończyli uczelnię na terenie krajów Unii Europejskiej, więc jeżeli wiecie, dajcie znać w komentarzach. Jednak na pewno dokumenty spoza Unii podlegają rygorystycznym przepisom i testom kompetencji. Dodatkowo wprowadzono systemy monitorowania leków oraz ich wydawania, a także każda zmiana w karcie pacjenta dokonywana jest elektronicznie z użyciem personalnej karty. Tak kończy się dzisiejszy odcinek. Na kolejny zapraszam we wtorek o godzinie 20 na kanale Kryminalnym. Życzę Wam spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Do usłyszenia.